Drugie śniadanie moje będzie dzisiaj soczek z buraku, cytrynka, imbir, jabłka i marchew. Całe kilo marchwi, um, pół kilo buraczków i mniej więcej pół kilo jabłka. To będzie mniej więcej ile kalorii? No tak z pięćset, niedużo, niedużo. Ale i tak później jeszcze wypiję sobie jakiegoś shake'a z bananów. I to jest tylko takie małe danie przed rowerem, bo jeszcze idę na rower teraz, więc to mi da siłę. Wiele osób myśli, że dieta wegańska jest droga. Ja zawsze kupuję ryż i po prostu dodaję do tego jarzyny, które są w sezonie, które są na przecenie i zawsze można znaleźć jarzyny, które są na przecenie. Teraz na przykład są dobre buraki i są dobre marchewki. Ja po prostu to jem i robię sobie takie, takie sosy pomidorowe z marchewką, z cebulką, no i troszkę, bo ryż e, zawiera bardzo dużo węglowodan, jest bardzo niskotłuszczowy, niskobiałkowy i po prostu dla każdego sportowca i dla każdego, który chce się odchudzać, polecam biały ryż z Tajlandii.
Flach zu führen, gut zu führen, ist auf der Welle oben, Böttog ist sowieso tadellos. Es passt, der Gregor kann heute zufrieden sein.
Es wird. Es wird, es wird. Fettner kann sehr zufrieden sein.